A kto tutaj idzie się kąpać? Pani Flośka? Tak? Aleś marzysz już o takiej cieplutkiej kąpieli. Woda się już leje. Mydełko zrobione. Ręczniczek uszykowany. Z twoją pamiątką. A ty się opalasz, nie? Kąpanko, kąpanko. No dobra. O, więc szykujemy jakieś kąpanko. Woda jest nalana. Trochę pianki. Jeśli jeszcze trochę jest. Bo ostatnio było dużo kąpieli. Dobra, coś się znalazło jeszcze. Idziesz, Flośka? No chodź. Myju, myju. Tak wygląda Flośka na sucho. Pokażemy, jak robisz na lustro. Mm. Ała, Flo! Do góry. No dobrze, jak się bawi Flośka. Fajna woda? Pionę robisz? Następny dzień rano.
I miałam wstać o ósmej, ale yy, o ósmej. O piątej, ale budzik mi nie zadzwonił. Jakaś próbeczka perfum też. Jest tak ciemno, jest szósta pięćdziesiąt jeden. Ptaszki jeszcze w części śpią. Się wybudzają. Dobra. Otworzę to jak przed lekcją geografii. Teraz muszę się ubierać, żeby siostrę zaprowadzić. Hejka! Odprowadziłam już na autobus. Okazało się, że autobus ten odwołany i dziadek pojechał mi zawieźć do szkoły. Dwójeczka. Zapach. Teraz spróbuję otworzyć. Szykuję się na geografię.
Ale to się ciężko otwiera. Co, szafirku? O, idzie coś. Chwilę to potrwa. O, o, jest. Mm. Jakieś chyba cytrusy. Cytrusy i kwiaty. Ten zapach mi się nie podoba. Trochę dla mnie nie jest mocny. Szykuję się na lekcję, więc do później.